Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, w czternastym dniu rekolekcji, który nosi tytuł Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Są to słowa Matki Bożej z Fatimy. Ja zawsze podkreślam w konferencjach, które prowadzę w parafiach, które przygotowują się do tego oddania Matce Bożej, że, że najważniejsze dwa słowa z Fatimy to są te właśnie dwa. Bóg chce. Wszystko to, co czynimy, te wszystkie rekolekcje, te trzydziestotrzydniowe przygotowanie, ta duchowość oddania się Matce Bożej, to żeby zamieszkać w jej sercu, to wszystko się bierze z tych dwóch słów. Bóg chce. Wolą Bożą jest, byśmy my oddawali się niepokalanemu sercu Matki Bożej. I co praktycznie z tego dla nas wynika? Że jeżeli czynimy to, czego pragnie Bóg, to mamy Jego pełne błogosławieństwo. Kiedy Bóg szedł z Izraelem, kiedy Izrael wychodził na różne wojny, na różne walki, wygrywał zawsze, kiedy Bóg był z nim. Bóg jest z nami, Bóg jest z tobą, jeżeli ty spełniasz Jego wolę. A wolą Pana Boga jest to, żebyśmy oddali się sercu Matki Naj, Naj, Najświętszej.
Dzisiaj w tym rozważaniu też bardzo praktycznie mamy już podane, że Bóg chce ustanowić nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi przez pierwsze soboty miesiąca. Może wielu z Was już praktykuje to nabożeństwo, z pewnością tak jest, ale jak wiemy, we wszystkich dziedzinach możemy być lepsi, również w praktykowaniu tych pierwszych sobot miesiąca. Możemy jeszcze głębiej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej z miłością przybliżyć się do serca niepokalanego, do serca Matki Bożej, Niepokalanego Serca. Dlatego słuchajmy tych rozważań, jak mamy stać się pięknie apostołami Maryi, bo Bóg chce tego.
I tego Wam, kochani, życzymy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże! Dzień czternasty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź.
Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Boży plan. Bóg stworzył piękny i dobry świat. Wszystko było dobre. Najpiękniejszym ze wszystkich stworzeń był człowiek, arcydzieło Bożej miłości. Tak było do momentu grzechu pierworodnego. Grzech zniekształcił i zeszpecił wszystko. Zerwał relacje człowieka z Bogiem i przyniósł wiele daleko idących konsekwencji. Człowiek opuścił przestrzeń bliskości z Bogiem. Ale Bóg nie opuścił człowieka. Natychmiast zaczął realizować plan ratowania i zbawienia swoich marnotrawnych dzieci. Plan przywrócenia pierwotnej harmonii. Plan powrotu do pełni łaski. Na czym on polegał? Otóż Bóg zaczął brać w posiadanie. Zaczął czynić swoją własnością. Najpierw ziemię wokół płonącego krzewu, później wybudowaną na jego cześć świątynię oraz służących mu kapłanów. To, co Bogu poświęcone, miało być odtąd święte. Tym, czym był akt poświęcenia w przypadku świątyni, tym w odniesieniu do ludzi było zawarcie przymierza. Bóg zawierał przymierze z Noem, Abrahamem, Mojżeszem, Dawidem. Bóg poświęcał sobie konkretne osoby, udzielając im daru swojej świętości. Poświęcenie osób miało prowadzić do poświęcenia całego narodu. Naród Izraela miał stać się całkowitą własnością Pana. Miał być ludem świętym. W odpowiedzi na niewierność ludu wybranego Bóg zapowiedział nowe przymierze. To nowe przymierze jest nowym poświęceniem, które dokonuje się w Jezusie.
Konsekracja Jezusa dokonała się we wcieleniu, w świątyni, w modlitwie, w której Jezus mówił: Ja za nich poświęcam w ofierze samego siebie. Oraz na krzyżu, kiedy Jezus powiedział: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. Wcielenie dokonuje się w Maryi. To Maryja zanosi Jezusa do świątyni, aby Go poświęcić Bogu. To Maryja stoi pod krzyżem i słucha słów jeszcze jednego poświęcenia. Na krzyżu dokonuje się jeszcze jedna konsekracja, jeszcze jedno oddanie. Oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi kieruje nas ku trzem przestrzeniom. Pierwszą przestrzenią jest przestrzeń relacji. Jest to zaproszenie do wejścia w szczególną bliskość z Maryją, na wzór Jezusa i tak jak Jezus. Przez relację poznaję Maryję i coraz bardziej ją kocham. Miłość prowadzi mnie do oddania. Dlatego drugą przestrzenią jest całkowite oddanie, czyli poświęcenie, akt oraz idąca za nim postawa całkowitej przynależności i całkowitej zależności od Boga przez Maryję. Taki akt i taka postawa ma ogarnąć całego człowieka i całe jego życie, aby łaska mogła ogarnąć całego człowieka i całe jego życie. Akt całkowitego oddania jest więc aktem całkowitego otwarcia się na łaskę. I trzecią przestrzenią są pewne praktyki wewnętrzne oraz zewnętrzne, które są wyrazem oraz owocem oddania oraz relacji bliskości z Maryją.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Bóg chce objawić i odsłonić Maryję w czasach ostatecznych.
Bóg zatem pragnie Maryję, arcydzieło rąk swoich, w owych czasach ostatecznych objawić i odsłonić. Ponieważ sama ukrywała się na tym świecie i w swej głębokiej pokorze uniżała się bardziej niż proch, uzyskawszy u Pana Boga, u apostołów i ewangelistów to, że zamilczeli o jej życiu. Ponieważ Maryja jest arcydziełem rąk Bożych, tak na ziemi przez łaskę, jak w niebie przez chwałę, Bóg chce, by go w niej za to wielbiono na ziemi i wśród żyjących wysławiano. Ponieważ Maryja jest jutrzenką, poprzedzającą i odsłaniającą słońce sprawiedliwości Jezusa Chrystusa, dlatego powinna być poznana i objawiona, by przez to Jezus Chrystus był poznany i uwielbiony. Ponieważ Maryja jest drogą, którą Jezus Chrystus przyszedł do nas po raz pierwszy, będzie nią i wtedy, kiedy Jezus Chrystus przyjdzie powtórnie, choć nie w ten sam sposób. Ponieważ Maryja jest środkiem pewnym, drogą prostą i niepokalaną, by dojść do Chrystusa i znaleźć Go niezawodnie, dlatego święte dusze, które mają szczególną zabłysnąć świętością, muszą znaleźć Jezusa przez Maryję. Kto znajdzie Maryję, znajdzie życie, to znaczy Jezusa Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem. Nie można jednak znaleźć Maryi, nie szukając jej. Nie można jej szukać, nie znając jej, gdyż nikt nie szuka ani nie pragnie, czego nie zna. Konieczne jest więc, by Maryję znano więcej niż kiedykolwiek, ażeby Trójca Przenajświętsza jak najwięcej była znana i wielbiona. Maryja musi w owych czasach ostatecznych więcej niż kiedykolwiek zajaśnieć miłosierdziem, mocą i łaską. Musi zajaśnieć miłosierdziem, by przyprowadzić do owczarni Chrystusowej i miłośnie przygarnąć biednych grzeszników i zbłąkanych, którzy nawrócą się i powrócą do Kościoła katolickiego. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer pięćdziesiąt. Najważniejsze praktyki nabożeństwa do Maryi. Doskonałe nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny znamionuje kilka praktyk wewnętrznych. Oto najważniejsze z nich w skrócie. Czcić Maryję jako godną Matkę Boga czcią hiperdulii, to znaczy czcić ją i szanować ponad wszystkich innych świętych jako arcydzieło łaski i pierwszą po Chrystusie, prawdziwym Bogu i prawdziwym człowieku. Rozważać jej cnoty, przywileje i czyny. Rozmyślać o jej godności i wielkości. Składać jej akty miłości, uwielbienia i wdzięczności. Wzywać ją serdecznie. Ofiarowywać się jej i jednoczyć się z nią.
Spełniać swe czynności w intencji przypodobania się jej. Wszelkie czynności rozpoczynać, wykonywać i kończyć przez nią, w niej, z nią i dla niej, aby je spełniać przez Jezusa, w Jezusie, z Jezusem i dla Jezusa Chrystusa, naszego ostatecznego celu. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny numer sto piętnaście. Praktyki te wspaniale służą uświęceniu dusz pod warunkiem, że wykonujemy je należycie, to znaczy z dobrą i szczerą intencją podobania się tylko Bogu, zjednoczenia z Jezusem jako naszym celem ostatecznym i ku zbudowaniu bliźnich, z uwagą, bez dobrowolnego roztargnienia, z pobożnością, bez pośpiechu lub niedbalstwa, ze skromnością, w pokornej i budującej postawie. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny numer sto siedemnaście. Z książki doktora Emila Neuberta Mój ideał, Jezus, Syn Maryi. Dałem wam przykład. Mówi Pan Jezus. Bracie mój, kochasz Najświętszą Matkę moją i szczęśliwym się czujesz, że ją kochasz. Ale nie kochasz jej jeszcze tak, jak ja bym tego pragnął. Kochasz ją, bo się kocha to, co jest czyste i piękne, a ona jest ideałem czystości i piękna. Kochasz ją, bo się kocha tych, którzy są dobrzy i spieszą z pomocą, a nikt nie jest tak dobry ani tak pomocny jak ona. Kochasz ją, bo ją uważasz za matkę, a każde dziecko kocha swoją matkę. Kochasz ją, bo doświadczyłeś jej miłości i przekonałeś się, że z jej pomocą łatwiej ci jest być czystym i gorliwym. Kochasz ją, bo się z książek i kazań dowiedziałeś, że nabożeństwo do niej jest najłatwiejszą drogą do zapewnienia sobie zbawienia i dojścia do doskonałości, a ty właśnie chcesz się zbawić i uświęcić. Wszystkie te powody kochania są dobre, istnieje jednak powód o wiele doskonalszy. Mogą one stanowić serdeczne nabożeństwo do mojej matki, nie stanowią jednak takiego, jakiego pragnę, żebyś miał dla niej. Nabożeństwo do mojej matki jest rzeczą tak wielką, tak dobrą, tak jej i mnie miłą, że nie możesz się zadowalać czymś miernym lub dosyć dobrym, ani nawet bardzo dobrym. Musisz osiągnąć najlepszy sposób nabożeństwa do niej. Czy wiesz, jakie jest najdoskonalsze nabożeństwo do Maryi? Szukaj w książkach, radź się teologów, zapytuj świętych, proś największych służebników Maryi, jakich kiedykolwiek ziemia wydała, żeby ci wyjawili swój sekret. Nigdzie nie znajdziesz nabożeństwa doskonalszego nad to, którego ja cię nauczę, a tym jest współudział we własnej mojej miłości dziecięcej do mojej matki. Czyż doskonałość moich uczniów nie zasadzała się na tym, żeby możliwie jak najwięcej zbliżyli się do mnie jako ich mistrza?
Czyż nie dałem im przykładu, ażeby czynili tak, jak ja czyniłem? Czyż apostoł mój Paweł nie powtarzał im, że wszystko ma polegać na tym, żeby naśladowali Chrystusa, żeby się Nim oblekli, żeby od Niego brali rozkazy, żeby żyli już nie życiem własnym, ale Chrystusowym? Powiedz mi, czy możesz sobie wyobrazić usposobienie doskonalsze od mojego względem matki mojej? Światło z Fatimy. W książce pod tytułem Apele orędzia fatimskiego siostra Łucja pisze: Ci, którzy będą żyć nabożeństwem do niepokalanego serca Maryi, będą prawdziwie nawróceni i poświęceni Bogu. Ci stanowić będą nowe pokolenie, które zwycięży zło. Jednym z kluczowych wezwań związanych z nabożeństwem do niepokalanego serca Maryi jest wezwanie do wynagradzania. Wynagradzać Jezusowi i Maryi. Przez pośrednictwo dzieci z Fatimy zostaliśmy wezwani, aby wynagradzać grzechy przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Błędem byłoby jednak myśleć, że grzechy te wynagradzamy przede wszystkim ze względu na Maryję. Wynagradzamy je przede wszystkim Bogu. To Bóg jest najbardziej zraniony grzechami przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Ból matki bardziej rani syna niż samą matkę. W swoich wizjach dotyczących męki Pana Jezusa błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich przekazała nam cenne światło. Pisze ona, że największą męką Pana Jezusa, biorąc pod uwagę wszystkie rodzaje mąk, zarówno te duchowe, jak i fizyczne, było patrzenie na cierpienie Maryi. Mistyczka pisze, że widok bólu Maryi był dla Jezusa tak wielkim cierpieniem, że przyspieszył jego agonię. Jezus jest pierwszym, który domaga się wynagradzania niepokalanemu sercu Maryi. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku siostrze Łucji objawiła się Maryja z dzieciątkiem. Matka Boża wskazała na swoje niepokalane serce, które było otoczone cierniami. Wtedy odezwało się dzieciątko Jezus. Miej współczucie z sercem Twej Najświętszej Matki, otoczonym cierniami, którymi niewdzięczni ludzie je wciąż na nowo ranią, a nie ma nikogo, kto by przez akt wynagrodzenia te ciernie powyciągał. Nie ma nikogo. Pozostaje nam wierzyć, że podczas tych rekolekcji Panu Jezusowi przybędzie potężna armia pocieszycieli i pocieszycielek niepokalanego serca Maryi. Nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca.
Bardzo wiele zależy od tego, czy to nabożeństwo będzie praktykowane na całym świecie. Nabożeństwo do serca Pana Jezusa zostało ustanowione dla całego świata dzięki interwencjom i zabiegom naszych rodaków. Podobnie było z nabożeństwem do Miłosierdzia Bożego. Czy i tym razem jest możliwa powtórka z historii? Czy my, Polacy, jesteśmy w stanie rozpowszechnić to nabożeństwo na całym świecie? Jedno jest pewne. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Jeśli pozwolimy, aby Jezus rozpalił nas jeszcze bardziej swoją miłością do Maryi, nic nas nie powstrzyma w zdobywaniu dla niej serc jej dzieci. Głębia przesłania z Fatimy. Przesłanie z Fatimy jest o wiele głębsze niż nam się wydaje. Papież Benedykt szesnasty podkreślił to wyraźnie, mówiąc: łudziłby się ten, kto sądziłby, że prorocka misja Fatimy została zakończona. Siostra Łucja wyjaśnia, że całość Bożego planu związanego z misją Fatimy jest rozłożona na siedem symbolicznych dni. Według siostry Łucji obecnie trwa trzeci dzień. Siedem dni przywołuje nam w pamięci stworzenie świata. Fatima jest drogą powrotu do pierwotnej harmonii. Bóg stworzył świat mówiąc: niech się stanie. Kiedy Maryja powiedziała: niech mi się stanie, zaczęło się nowe stworzenie. W jej łonie zaczęło się nowe niebo i nowa ziemia. Jezus Chrystus, Alfa i Omega. Początek i koniec. Bóg powoli odsłania przed nami tajemnice i głębie przesłania z Fatimy.
Wezwanie dnia. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku została w Polsce zapoczątkowana ważna inicjatywa modlitewna o nazwie Krucjata Jednej Intencji. Jest ona prosta i piękna jak serce dziecka. Polega na tym, aby w dowolnym czasie ofiarować konkretny czyn. Może to być modlitwa, post, cierpienie i tym podobne, w tej jednej intencji, aby Maryja była znana i kochana, aby jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. Jeśli chcesz, aby ta intencja się wypełniła, dołącz do tego dzieła. Wejdź na stronę w w w kropka jedna intencja kropka p l i zapisz się. Masz pełną wolność. Możesz ofiarować w tej intencji to, co chcesz, kiedy chcesz i jak długo chcesz. Jeśli chcemy zdobyć cały świat dla Maryi, aby ona mogła go ofiarować swojemu Synowi, zacznijmy od wspólnej, zjednoczonej i żarliwej modlitwy. Światło Słowa z Księgi Rodzaju.
Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Mały wieczernik modlitwy. Sercem nabożeństwa do Maryi jest modlitwa. Przez modlitwę poznajemy Maryję. Przez modlitwę kochamy Maryję. I przez modlitwę oddajemy się Maryi. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tej czternastej medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Już drugi tydzień kończymy nasze medytacje, bo to czternasty dzień. I dzisiaj usłyszeliśmy takie słowo i zachętę piękną, że Bóg pragnie ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Moi drodzy, ja bym chciał tak bardzo praktycznie trochę was zachęcić do tego, abyście się rozejrzeli po waszej okolicy, czy w pobliżu gdzieś tam, czy w kościołach, czy może w waszej parafii jest nabożeństwo, do, do, to pierwszosobotnie nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi, w pierwsze soboty miesiąca. Dlatego, że jest to jednym z takich pragnień i też z Fatimy wezwań do tego, aby ustanowić właśnie na świecie to nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Oczywiście za chwilę powiemy, że ono nie ogranicza się tylko do pierwszych sobót, ale tak praktycznie jeszcze raz proszę, zwróćcie na to uwagę, pójdźcie, a może nawet i pójść do księdza proboszcza, jakoś Poprosić delikatnie, wcześniej się pomódlcie, porozmawiajcie ze sobą. Może w waszej parafii nie ma takiego nabożeństwa, to warto byłoby wprowadzić. A jeśli jest, to rozejrzyjcie się też wokół siebie, czy w swojej rodzinie, albo wśród swoich znajomych. Kto na przykład nie słyszał o tym, albo nigdy nie był na takim nabożeństwie, albo zabrać dzieci na takie nabożeństwo, abyśmy pra- nasze pragnienia łączyli z tym pragnieniem Boga. Bóg pragnie na świecie ustanowić nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Więc praktycznie weźmy się za, za to większe zaangażowanie przy pierwszych sobotach miesiącach, ale nie tylko.
Kochani, być może bardzo często albo mniej często doświadczamy tego, że różne nasze pomysły, inicjatywy, różne dobre rzeczy, które chcemy zrobić, gdzieś się nie udawały, były jakieś przeciwności. Często to wynika z tego, że robimy coś, co nam się chce, coś, co my chcemy zrobić dla Pana Boga, a nie zawsze to jest zgodne z tym, czego sam Pan Bóg chce. I stąd wynikają te największe trudności. Tutaj, kochani, możemy się czuć całkowicie bezpiecznie, bo tu jest powiedziane, Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do niepokalanego serca, czyli cokolwiek nie robisz w celu, żeby na świecie, tam gdzie jesteś, było to nabożeństwo do niepokalanego serca, to robisz to, czego chce Pan Bóg. Czyli masz Jego pełne błogosławieństwo, czyli masz wszystkie łaski, które będą Ci potrzebne do tego, czyli nie musisz się ni- niczego bać, czyli możesz z pełną odwagą, radością, mocą robić to właśnie, żeby to nabożeństwo było pra- praktykowane. Kochani, jakbyśmy chcieli to nabożeństwo w takich trzech filarach y, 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 ująć, to, y, to, to nabożeństwo do niepokalanego serca, żebyśmy objęli tą pełnię, to są trzy rzeczy. Po pierwsze, poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi, dlatego że źródłem wszystkiego jest relacja, bliskość. To, żeby Maryja była znana i kochana, żebyśmy jej się oddali, żeby ona mogła swobodnie się nami posługiwać. Po drugie, różaniec. Maryja we Fatimie jest nazwana królową Różańca Świętego i różaniec z, zbiera tak jakby w sobie to całe przesłanie. I trzecie to są właśnie pierwsze soboty miesiąca. Jeżeli byście mieli takie pytanie, byście sobie zadawali, od czego mam rozpocząć? Jestem, mieszkam w jakiejś rodzinie, w parafii konkretnej, od czego mogę ro- rozpocząć? Jaki może być pierwszy krok, żeby wprowadzić to nabożeństwo? To pierwszym krokiem to jest właśnie to. Sprawdź, Czy w Twojej parafii jest praktykowane nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca, a po drugie sprawdź, czy jest dobrze praktykowane. Bo czasami jest praktykowane, ale w taki sposób, który nie wypełnia tych wa- warunków, jakie Pan Jezus, Matka Boża dokładnie określili. Pomocą w tej praktyce są dwie strony internetowe, które powstały dedykowane tylko i wyłącznie pierwszym sobotom miesiąca. Po pierwsze strona w w w kropka soboty kropka p l i strona w w w kropka pierwsze soboty kropka p l. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, materiałów, wyjaśnień, filmików, y, y, różnych rzeczy do wydrukowania plakatów, to wszystko tam y, odnajdziecie. Więc na tych stronach możecie, kochani, właśnie zdobyć potrzebne informacje. Y, Właśnie bardzo dobrze jest zacząć od tych właśnie pierwszych sobót.
Więc zachęcamy Was do tego, abyście te pragnienia Boże wprowadzali, urzeczywistniali tam, gdzie mieszkacie, tam, gdzie jesteście, w Waszych tych rodzinach parafialnych, czy po prostu w Waszych rodzinach.
Niech marzenie Pana Boga się wypełni przez Ciebie i przez nas.
I tego Wam życzymy i sobie. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.